Okej, Zira, jesteśmy sami. Opowiedz mi o ryku.
O nic się nie martw, Kion. Opowiem ci o nim wszystko, co chcesz. Ale najpierw ty powiesz coś mnie. Po czyjej jesteś stronie? Lwów czy może hien?
Jestem po stronie kręgu życia i tych zwierząt, które go szanują.
Jesteś bardzo podobny do ojca, wiesz, chłopcze? Bo widzisz, Kion, miałam nadzieję, że będziesz po naszej stronie. Ze mną. Ale jeśli taka jest twoja odpowiedź...
Zira, co tu się dzieje?
Musisz wybierać, Kion. Jesteś ze mną czy przeciw mnie? Bo jeśli jesteś przeciw mnie, to nigdy nie opuścisz złej ziemi.
Jasiri miała rację. Wiedziała, że nie można ci ufać. Powiedz swoim lwicom, żeby mnie zostawiły. Dobrze wiesz, że mam ryk i wiesz, co ten ryk potrafi.
Znałam jeszcze kogoś, kto miał ryk, ale kiedy użył go na innych lwach, swoich poddanych, utracił go. Na zawsze.
Domyślam się, że chodzi o skazę.
Zgadza się. Skaza i ja byliśmy blisko, bardzo blisko. O ryku opowiedział mi wszystko. I gdyby nie Simba, twój ojciec, nadal byłby królem lwiej ziemi.
Skaza nie był prawowitym władcą!
Jak śmiesz, chłopcze! Moje wierne lwice! Do ataku! Stać! Mogę wybaczyć ci tę chwilową słabość, Kion, jeśli do mnie dołączysz. Przemyśl to, a ja pójdę po swoje dzieci. Chcę, żeby usłyszały twoją decyzję.